I przypominam, że poczęstunek jest w namiocie, w którym było biuro. Mamy tutaj zawodnika numer sto siedem. I oddamy mu za chwilę mikrofon, bo będzie miał bardzo ważną sprawę. I proszę wszystkich o trzymanie kciuków za niego.
O ja
Biegnie zawodnik numer sześćdziesiąt trzy i przekazuje mikrofon. Proszę tutaj się odsunąć, żeby zrobić miejsce pozostałym i proszę.
Dzień dobry.
Witamy!
Generalnie tak. Mam kartkę. Droga Ilono. O, można. Droga Ilono, wiesz, że cię bardzo kocham. Nie no, żartuję z kartką. O, ale jestem zmęczony. Baby, mam takie jedno pytanie małe. Mówiłem, że będzie.
O matko boska.
Zostaniesz moją żoną?
Wow! O Boże. Brawo! Gorzko, gorzko! Gorzko, gorzko, gorzko! Brawo! A się, po, ja się popłaczę.
Teraz najważniejsze.
Tak? Dobra, już chyba przestanę nagrywać.
Uwaga!
Pasuje.
Tak! Brawo!
Dziękuję.
Świetnie.